Cześć, witajcie na kanale ZajawkiMimi. Dziś zimowo i świątecznie. Świąteczny makowiec, zimowe oszczędzanie, czas na ferie, świąteczny pierniczek, świąteczny piernik, czas na ferie drugie i porzucamy sobie dzisiaj kostkami. Zamykam oczy, tasuję, ponieważ wyzwanek jest sześć. Porozkładam sobie w ten sposób i rzucę sześć razy kostką. Kostka nam powie, do jakich wyzwań ile pieniędzy pójdzie. To do, zaczynamy. Trójeczka. Przyjmuję, że jedno pole w świątecznym wypieku to będzie dwa złote. Jedynka. Rzuć kością dwunastościenną. Wynik zapisz na płatku śniegu, a kwotę odłóż do koperty. Ok, rzucam. To jest sześć. Rzucamy trzeci raz. Dwójka. Rzuć dwiema kostkami. Dodaj do siebie wyrzucone oczka, a wynik pomnóż razy dwa. trzy i trzy, sześć razy dwa, dwanaście. Ok. Dwójeczka. Oj. jedenaście, czyli dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. cztery, czyli piąty raz rzucamy. Rzuć dwiema kostkami. Ok. pięć razy dwa, dyszka. I kulamy ostatni raz. Trójeczka. dwa złote. Ok, czyli makowiec i świąteczny piernik nic tym razem nie dostały. Gdzie jest mój długopisik? Mm-hmm. Mm-hmm. Tu mam. Ok, czas na ferie. Pierwsza dycha. Świąteczny piernik dwa razy po dwa złote. Czas na ferie dwa razy po... O nie, tu jest dwanaście, a tu mamy dwadzieścia dwa. Ok. A tu mamy zimowe oszczędzanie sześć złotych.
Świąteczne wypieki pójdą na zasilenie budżetu świątecznego posiłkowego. Natomiast czas na ferie i zimowe oszczędzanie pójdą na wyjście w czasie ferii z moim dzieckiem gdzieś na lodowisko albo no, nie wiem, na jakiś plac zabaw. Zobaczymy. Kto ze mną się bawi? Pozdrawiam. Pa!